Siemano, tutaj Kiwi, a to chyba bodajże czwarty odcinek naszej serii Zagrajmy w Minecraft. Czekajcie. Sorry, nie zagrajmy w Minecraft, tylko parkour. Czwarty to już odcinek, więc ciśniemy. Mapę sam zrobiłem. Jestem na game modzie, żeby, no, ten. Po prostu jak spadnę na przykład na płotkach, żebym, no, nie musiał tego od początku, no właśnie. Jak widzicie. Tak jest. A tu nie dam. Ajajaj. Okej jest. Okej, okej, okej jest, okej jest. Tu. Aj. To mi nie będzie wychodzić, no to, to nie wiem. Zajmie mi to dwie minuty. No to dopiero robimy cięcie. Ja to sobie przejdę i, i będzie po sprawie. Tak. Mm. Kurde. Tak wszystko miałem dobrze z tym parkurem już, a już mi się coś zepsuł niby. Okej jest. Okej, jest, bywam, okej. Dobra, lećmy sobie. Ty, no ja nie mogę. Ty to widzisz? Hm. Okej. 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 Co my tu mamy? Checkpoint. Okej, jest, okej jest. Okej, jest. Mamy tu checkpoint. Okej jest. Kurde. Okej, jest, okej jest. Bardzo fajny parkurik wam powiem. Trochę krótki, ale... Ty, ale to troluje. Ajajaj. Wyjmij. Forma! Okej. Nie będzie mi na kompie. Moje wytłumaczenie. Ajajaj, bo ja codziennie sobie tego parkura ćwiczę. Ja uwielbiam parkour w Minecraft. Okej. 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 No i to jest najgorsze. Hopa. Okej, jest, okej jest. Mówiłem, jak to robić. Kurde. Okej, podlećmy sobie. Nie, dam radę. Damy radę, tylko ta wersja to jeden dwa pięć, więc tak może być. Żebyście nie mieli do tego, że nie umiem.
I ostatni. No i jest. Wygrałeś. Ui, okej. No i to tak, to by było tyle. Nie wiem już z którego nawet odcinku parkour. Ja się będę z wami powoli żegnał. I tak, komentujcie, subskrybujcie, jak się oczywiście podoba. Ja do tego nie zmuszam, ale chciałbym, no, po prostu. Więc cześć.